W zamku w Baranowie Sandomierskim odbyło się czwarte spotkanie w ramach historyczno-patriotycznego projektu. Tym razem rozmawiano na temat podkarpackich Sybiraków. Wybór tematyki ma związek z obchodzoną niedawno osiemdziesiątą czwartą rocznicą napaści Z S R R na Polskę. Co roku siedemnastego września przypada także Światowy Dzień Sybiraka. W ramach spotkania odbyła się prelekcja historyczna. Przybliżono także wspomnienia tych, którzy doświadczyli zesłania na Syberię. Organizatorami spotkania byli Fundacja Pro Arte et Historia oraz Muzeum Zamku w Baranowie Sandomierskim. To kolejne spotkanie, które poświęcone zostało tym, którzy walczyli o wolność i niepodległość naszego kraju. W ramach poprzednich spotkań rozmawiano między innymi o żołnierzach wyklętych i Katyńczykach. Teraz przyszła pora na przypomnienie kolejnej bardzo bolesnej karty polskiej historii.
Naszym obowiązkiem jest pamiętać o prawdzie historycznej, o naszym, o naszym dziedzictwie, któremu na imię Polska. Bez wątpienia te wszystkie tematyki, które poruszamy na naszych spotkaniach związanych z historią, dotyczą naszej historii Polski, obywateli Polski, którzy przeżywali trudy nie tylko na ziemi polskiej, ale również na zesłaniu. Dzisiaj mówimy o podkarpackich Sybirakach. Gościmy w zamku też osoby, których rodziny, ojcowie byli zesłani na nieludzką ziemię i to świadectwo tego zesłania będzie prezentowane na dzisiejszym spotkaniu i wierzę, że mieszkańcy regionu, młodzież ze szkół będą mogli się z tym świadectwem zapoznać, ale też wysłuchać, zrozumieć, uszanować i przekazywać dalej.
Pojęcie Sybiraka czy słowo Sybirak w polskiej świadomości, nie tylko historycznej, to jedno z najważniejszych pojęć obok Auschwitz, obok Katynia. Stało się symbolem polskiego męczeństwa, martyrologii polskiego społeczeństwa. I w zasadzie początek tego pojęcia to jest jeszcze osiemnasty wiek, kiedy pierwsi reformatorzy państwa polskiego przez carycę Katarzynę zostali skazani na zesłanie na daleką Syberię, a potem dziewiętnasty wiek, zsyłki po obydwu powstaniach, potem działalność niepodległościowa pod koniec dziewiętnastego wieku i wreszcie dramatyczne wydarzenia po wrześniu trzydziestego dziewiątego roku.
Najbardziej tragiczny okres to tysiąc dziewięćset czterdziesty i tysiąc dziewięćset czterdziesty pierwszy rok. Wtedy to wedle wyliczeń wielu historyków ponad trzysta tysięcy Polaków zesłano na Syberię. Wielu z nich nie przeżyło w nieludzkich warunkach, a tysiące doznało dotkliwych obrażeń i do końca życia borykało się z problemami zdrowotnymi. Nie był to jednak koniec martyrologii polskiego narodu.
I ostatni aspekt tego zagadnienia to są lata końcówka czterdziestego czwartego i początek czterdziestego piątego roku. To jest działalność N K W D i Smierszu na naszych terenach i wywózka oficerów Armii Krajowej To są takie główne etapy, które znaczą to pojęcie, pojęcie Sybiraka. I jak powiedziałem, to jest symbol, synonim polskiego męczeństwa, które weszło na trwałe do polskiego słownika. Przypominamy to, ponieważ nie tylko pamięć jest dalej trwała, ale warto to sobie uświadomić, że jeszcze na terenie dzisiejszej Rosji czy Kazachstanu żyją potomkowie Sybiraków. Warto, żeby Rzeczpospolita o nich zapamiętała.
Bo naszym obowiązkiem jest przekazywanie dalej prawdy historycznej. I to też czynimy w zamku. Jestem dumna, że już czwarte spotkanie z tego cyklu spotkań ma tutaj miejsce i cieszy się ono też popularnością i, i wdzięcznością mieszkańców regionu, że tą pamięć i historię tutaj pokazujemy i o nią dbamy. To jest nasz obowiązek.
Ważnym aspektem spotkań jest zapraszanie ludzi, którzy dzielą się swoimi doświadczeniami lub przekazują informacje od członków swoich rodzin, którzy sami brali udział w tych wydarzeniach. Tym razem swoimi refleksjami podzielił się Marian Tatara, syn Sybiraka Tadeusza Tatary. Książka z sowieckiej tajgi do polskich lasów to wspomnienia ojca, które zostały spisane i wydane przez syna.
Tato urodził się w Lublinie, cała rodzina w Lublinie pochodziła i duża rodzina była, ponieważ nie było pracy, wyjechali na wschodnie kresy Polski nad jeziorem Świteź. Tato mieszkał w wieku dwudziestu lat, podjął pracę jako taki opiekun tych lasów nad jeziorem Świteź. I po wybuchu wojny w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku mieszkali w Leśniczówce i któregoś ranka zapukali Rosjanie do okien o czwartej rano, zerwali wszystkich, zapakowali na sanki, mieli pół godziny czasu i przy mrozie minus czterdzieści stopni zabrali ich i wywieźli na wagonach na stację kolejową. Tam było dużo ludzi już przywiezionych i podróż na Syberię trwała trzydzieści dni. trzydzieści dni w wagonach nieogrzewanych, prycze na deskach oblodzone, warunki okropne. Na miejscu byli w obozie w lasach tajgi.
W czasie spotkania Marian Tatara przeczytał fragmenty książki, prezentując w ten sposób wstrząsające opisy zesłania na Syberię, jakich doświadczył jego ojciec. Takie opisy najlepiej pokazują, dlaczego miejsce to zostało nazwane Golgotą Wschodu. Spotkania organizowane w zamku w Baranowie Sandomierskim są otwarte, ale w sposób szczególny adresowane do młodego pokolenia Polaków.
Spotkanie, myślę, że wpisuje się Nie tylko w obchody Dnia Sybiraka, ale również w przypominanie o tym zjawisku. Bardzo dzisiaj dramatycznie i symbolicznie zabrzmiała wypowiedź pana Mariana Tatary, syna jednego z zesłańców z czterdziestego roku na Syberię. I to spotkanie, które, w którym uczestniczyła i młodzież, i starsi, myślę, to jest takim dobrym sposobem na to, ażeby ta pamięć o Sybirakach, pamięć o tych, którzy poświęcili swoje życie dla niepodległej Rzeczpospolitej, kiedy już ta Rzeczpospolita trwa, żeby ta pamięć również trwała.
Zapraszamy do współpracy doktorów, historyków, osoby, które piszą książki, które mają wiedzę, ale też i kompetencje, też uczestniczą w sympozjach historycznych. Współpracujemy z dyrektorem, doktorem Tadeuszem Zychem z Tarnobrzeskiego Zamku. Współpracujemy też z I P N-em, współpracujemy również z grupami rekonstrukcji historycznej, które przedstawiają też umundurowanie, uzbrojenie z okresu chociażby drugiej wojny światowej, takie jak dzisiaj mamy miejsce. Jest z nami pan Paweł Staszczak, który jest z Muzeum Okręgowego w Sandomierzu. Współpracujemy z ośrodkami kultury i, i z muzeami, które też nas wspierają w zorganizowaniu i, i w byciu z nami podczas tych wydarzeń.